U jednych budzi grozę, kolarze na samą myśl pocą się niemiłosiernie i pieką ich uda. U innych jest to temat do ironii i oczywiście porównań, że w Polsce jest dużo więcej dłuższych i bardziej stromych podjazdów. Niemniej co roku na tym podjeździe zmagają się kolarze Tour de Pologne i ja dzisiaj również zamierzam się tam wybrać. Mowa oczywiście o ścianie Bukowina i podjeździe w Gliczarowie. Witam Was serdecznie i zapraszam Was na kolejną wycieczkę po podhalańskich drogach, prawdopodobnie w najcieplejszym dniu czerwca. Tak więc zapraszam do oglądania. Zanim oczywiście podjadę na ścianę Bukowinę, będę miał kilka innych dość mocnych podjazdów. Tak więc no, mocno się rozgrzeję do tej próby. Dzisiejsza trasa nie ma zbyt dużej ilości podjazdów. W sumie będą może ze 3-4, co daje 1000, bodajże 380 w pionie, a całość 80, no może 5 km góra. Film, zanim obejrzycie na kanale, to będzie już wiadomo, jak zagrała polska reprezentacja z Hiszpanią, a ja właśnie będę starał się wrócić na ten mecz, który jest przed nią, czyli Portugalia-Niemcy, aby potem spokojnie zasiąść no i zobaczyć, obejrzeć to widowisko. Odnośnie temperatury, bo zawsze o tym wspominam. Teraz jest godzina parę minut po 10. No i jest 32 stopnie w słońcu. Także 12, pierwsza, może druga, nie wiem kiedy skończę. Liczę na rekord dzisiejszego dnia, a może nawet i sezonu.
Zjeżdżam ze ścieżki prowadzącej do Czarnego Dunajca i jadę również ścieżką, ale już na której mogą jeździć pojazdy mechaniczne i udaję się w stronę Wierchu Domańskiego. Sam sobie się dziwię, że sobie tu trasę wytyczyłem. Nie wiem, po jakiego grzyba dołożyłem sobie właśnie ten podjazd, ale trasa jest widokowa i w komentarzach wielokrotnie prosiliście mnie, żebym właśnie tutaj co chwilę jechał. Nie no, z tymi komentarzami żartuję. Mój kanał jest bardzo niszowy i skierowany jest naprawdę do wąskiej grupy ekstremistów szosowych, którzy nie uznają siutru i wertepów. Widzimy się i słyszymy na Wierchu Domańskim. A tak jeszcze w ramach ciekawostki, to w tamtym roku jeszcze tutaj na Komie byłem bodajże siódmy, a potem się miejscowi zwiedzieli, zaczęli jeździć w kupie i wyśrubowali tak rekord, że spadłem chyba na 15 albo 17 pozycję. W ogóle to skandal. Jednak nie <clears throat> jadę na Wierch Domański. Tu jest taka ścieżka i w połowie podjazdu skręcam teraz w prawo, bo się pomyliłem. A zjeżdżam na dół. O, ciekawie, bo tutaj jeszcze nigdy nie jechałem. Później Wam pokażę na mapie ten zjazd, ale nigdy, nigdy nie zjeżdżajcie, ponieważ jakiś mądry ponacinał w poprzek asfaltu takie rowki odprowadzające wodę. No i dramat. Zjeżdżając z góry, no można sobie załatwić koło. I to jest kilkanaście takich nacięć niezabezpieczonych od góry metalową konstrukcją. No i teraz tam, gdzie to autko, A tu weselisko. Się poleje wódeczka dzisiaj. Skromne 14%, ale na emeryckich przełożeniach 34, 34 nie ma problemu. Czerwone Wierchy, Giewont w całej okazałości. No to trzeba tak delikatnie na tym zjeździe, bo jest bardzo ostry i można się tu wbić, na przykład w kościółek. Pięknie widać podjazd pod Ząb. Prawdopodobnie chyba tam się udam. Miejscowość Ząb. Tam jeszcze podjadę kawałek do góry i następnie cały czas w dół. I to prawdopodobnie będzie ostatni zjazd. Jedziemy na koło. Babia Góra, Bachledówka, a my zjeżdżamy z Sierockiego.
Nie wiem, czy widzicie, ale tam właśnie w oddali fragment ściany Bukowiny. O, tam właśnie jest. I tam się właśnie udajemy. No, jest moc. 20%. Tyle co ścianka. Bukowianka. Ty. Raku. A w Białym Dunajcu wesele. Przekraczamy rzekę Biały Dunajec i rozpoczynamy podjazd na Gliczarów. Wyjeżdżam właśnie z Gliczarowa Dolnego i będę wjeżdżał pod tą pierwszą ściankę tu i temperatura 34 stopnie. I druga ścianka. Dało popalić. Jadę szlakiem Tour de Pologne, ale naprawdę chłopom współczuję, że po takim dziadowym asfalcie jeżdżą. Jak oni tutaj będą w tym roku jechać, to oje, na gravelach. Strach się tu puścić, bo nie wiadomo, czy jakiś dziur tu nie ma.
W tamtym roku tutaj podjeżdżałem. No to mi ten asfalt nie przeszkadzał, ale na zjazd. Dramat. Proszę Państwa, ostatni podjazd i ostatni zjazd. I teraz już w stronę domu. Serio chcecie, żebym pojechał na lody do Ostrowska? No to dobra. Niech wam będzie. Jadę. To miał być ostatni podjazd na Gliczarów, a przecież jeszcze z Montenegro jadę na Litwinkę i tam będę zjeżdżał do Trybsza, także dopiero to będzie ostatni podjazd. Padł ząb, padła ściana, padło Montenegro. A teraz w dół do samego Trybsza. Duży sentyment czuję do tego miejsca, ponieważ po prawej drzewo śliwkowe, a po lewej kawałek pobocza. I pamiętam, jak 7 lat z Nowego Targu właśnie tutaj robiłem taką pętelkę do biegania. Wychodziło może jakieś w obie strony 17 km. Musiałbym dobrze przeliczyć, ale chyba tyle. Ale potem zrobiono tutaj kostkę. Tam jest też pobocze wyrównane, bo wcześniej zmieniałem raz lewą stroną, raz prawą biegłem. No i zaniechałem tutaj biegania na rzecz Dunajca. Ale miło wspominam. Co drugi dzień, codziennie tutaj tym poboczem sobie biegałem. Dawno nic nie mówiłem. Mamy w pionie 1372 metry. 72 jak najlepsza data urodzenia. Oczywiście 1972. Dokładnie mamy 73 km, tak więc jeszcze około 10 km i będę w domu. Czas 3:45.
Temperatura 31 stopni. Tak to wygląda na teraz. A teraz jedziemy na moje ulubione lody do Ostrowska. Przepraszam Was najmocniej, ale jednak rezygnuję z lodów na rzecz tego miejsca, w którym się właśnie znajdujemy. Jest to nieczynna obwodnica Trójmiasta i właśnie tą nieczynną obwodnicą po raz pierwszy w życiu się przejadę, korzystając z tego, że nie ma tutaj jeszcze ruchu. I tak oto sprytnym sposobem ominąłem cały ruch na drodze z Łopusznej do Waksmunda. 1410 metrów w pionie, 85 km, 4 godziny i powoli kończę trasę i wycieczkę <clears throat> dzisiejszego dnia. Bardzo przyjemnie się robi krótki kilometraż, nie taki 150, a taki właśnie 80. Bardzo przyjemny. Proszę Państwa, pozdrawiam Was z Górskim i z Owczym. Do następnego razu. Trzymajcie się.
Poprzymierzałam.